W wieku 75 lat moja rodzina wyjechała i zostawiła mnie samą ze złamaną nogą. Ale kiedy wrócili? Mam na imię Halina, mam 75 lat i moja historia zaczyna się od bólu, który zna wiele starszych osób, bycia zapomnianą. Nie przez obcych, ale przez własne dzieci. Poświęciłam całe życie rodzinie. Po śmierci męża 5 lat temu dom, w którym mieszkaliśmy, pogrążył się w miażdżącej ciszy. Ale nawet wtedy pozostałam silna. Mój syn Marek, jego żona Kasia i dwoje wnucząt mieszkali ze mną i to dla nich znajdowałam siłę, by wstawać każdego dnia. Dom był przestronny, przewiewny, pełen wspomnień i do tej pory wierzyłam, że jest też pełen miłości. Mimo bólu kości wstawałam wcześnie, robiłam kawę, prałam i pomagałam chłopcom w odrabianiu lekcji. Czułam się potrzebna, mimo że nikt nawet nie powiedział dziękuję. Moją jedyną powierniczką była Bogumiła, niezależna, zrównoważona, bogata kobieta. Zawsze mówiła mi tym dalekowzrocznym tonem. Halinko, sprzedaj ten dom. Kup mniejsze, bezpieczniejsze mieszkanie. Czas zadbać o siebie. Zawsze się uśmiechałam i odpowiadałam. I zostawić syna i wnuki? Nie mogę. Odwzajemniła uśmiech, z tym spojrzeniem kogoś, kto wie coś, czego ja nie chciałam dostrzec. W parny jesienny poranek, taki, kiedy powietrze jest ciężkie, a serce wyczekuje tragedii, wszystko się zmieniło. Miałam spuchniętą kostkę, nogę w gipsie, a dusza bolała mnie bardziej niż ciało. 2 dni wcześniej upadłam, próbując sama oczyścić zatkaną liśćmi rynnę. Marek ciągle powtarzał, że to naprawi, ale nigdy tego nie zrobił. Więc uparcie poszłam to naprawić. Poślizgnęłam się i usłyszałam ostry trzask. Ból mnie oślepił. Leżałam na podwórku ponad godzinę, aż sąsiadka usłyszała moje jęki i wezwała policję. Wróciłam do domu o kulach, z gipsem sięgającym aż do kolana i lekiem przeciwbólowym, który znieczulał mi ciało, ale nie serce. W salonie Marek i Kasia kłócili się o bagaże. Ich długo wyczekiwana podróż za granicę miała się odbyć. Za miesiąc. Wszystko już opłacone z części oszczędności, które odłożyłam na nagłe wypadki. Ale oczywiście to nie mój nagły wypadek miał znaczenie. Mamo, nie będziesz mogła pojechać, powiedział, nie patrząc mi w oczy. Co masz na myśli? Zostawiasz mnie tu? Zapytałam z niedowierzaniem. Kasia prychnęła. Halinko, z całym szacunkiem, ta podróż jest bardzo ważna. Tylko będziesz przeszkadzać. I wtedy to usłyszałam.
Będziesz przeszkadzać. Krótkie. Zimne. Okrutne. Ja, która spędzałam noce bezsennie z wnukiem smaganym gorączką, która sprzedałam biżuterię, żeby pomóc w spłacie zaliczki na ten dom, która byłam kucharką, sprzątaczką, nianią, doradcą. Teraz byłam tylko utrapieniem. Marek próbował ukoić ból. Zatrudniliśmy opiekunkę. Będzie przychodzić codziennie. Dasz sobie radę. Ale opiekunka się nie pojawiła. Pierwszego dnia nic. Drugiego telefon odłączony. Trzeciego dnia przestałam czekać. Spędzałam dni jak cień we własnym domu. Jadłam wszystko, co udało mi się podgrzać w mikrofalówce. Mało spałam. Rozmawiałam sama ze sobą. Płakałam jak porzucone dziecko. Ściany zdawały się ze mnie kpić. Z każdym skrzypieniem drzwi moje serce czekało na kogoś. Ale to był tylko wiatr. Ten sam zimny wiatr, który każdej nocy przeszywał moją duszę. 10 dnia obudziłam się z pulsującym bólem w nodze i kolejnym, jeszcze głębszym, w klatce piersiowej. Rozejrzałam się i zobaczyłam tylko samotność. Cisza tego domu, w którym mieszkałam latami, powiedziała mi okrutną prawdę: nigdy nie byłaś priorytetem. Wtedy powoli, ciągnąc kulę, podeszłam do regału, wzięłam wizytówkę Bogumiły i zawołałam. Cześć, Halina, odpowiedziała. Czy ta oferta jest nadal aktualna? Zamilkła na chwilę. Zawsze była. Wzięłam głęboki oddech. Chcę sprzedać. Pilnie. Jesteś pewna? Jestem. Nie chcę już posiadać miejsca, w którym mieszkają tylko moje blizny. Tej nocy spałam z ciężarem zdjętym z piersi. I po raz pierwszy od wielu lat śniłam o wolności. Po drugiej stronie linii zapadła cisza. Gęsta, niemal namacalna cisza, jakby mój syn po raz pierwszy w życiu był zmuszony naprawdę mnie zobaczyć. Przyszli do mnie następnego dnia. Przyjechali ze spuszczonymi głowami, na ich twarzach malowała się mieszanina żalu, rozpaczy i może, tylko może, odrobiny wstydu. Mamo, nie mogłaś tego zrobić, powiedział Marek drżącym głosem. I mogłeś mnie zostawić samego? Ze złamaną nogą? W wielkim, pustym domu? Jak mogłem to zrobić, synu? Powiedz mi. Zamilkł. Oderwał ode mnie wzrok. Kasia, moja synowa, próbowała interweniować. To było tylko nieporozumienie, Halina. Myśleliśmy, że z opiekunką sobie poradzisz. Z tą, która się nie pojawiła? Czy z tą, którą udawałaś, że zatrudniłaś, żeby móc podróżować spokojnie i bez poczucia winy?
Nie mieli odpowiedzi. Moje wnuki? Ach, moi chłopcy. Siedzieli cicho na kanapie, próbując zrozumieć, co się dzieje. Najmłodszy spojrzał na mnie tymi niewinnymi oczami i szeptem zapytał. Babciu, nadal będziesz z nami mieszkać? Głos mi się na chwilę załamał. Przełknęłam ślinę, spojrzałam mu głęboko w oczy i odpowiedziałam z całą serdecznością, na jaką mnie było stać. Nie, mój skarbie. Babcia ma już swoje mieszkanie. Ale możesz mnie odwiedzać, kiedy tylko chcesz, dobrze? Od tamtej pory moje życie całkowicie się zmieniło. Moje mieszkanie jest mniejsze, to prawda. Ale mieści w sobie wszystko, co naprawdę ważne. Zawiera spokój. Zawiera godność. Zawiera ciszę, tę dobrą ciszę, która otula duszę. I obejmuje mnie całkowicie. Za pieniądze ze sprzedaży wyremontowałam nowy dom po swojemu. Kupiłam krzesło tylko do czytania, powiesiłam lekkie zasłony, które wpuszczają słońce. I zaczęłam zajęcia z akwareli w lokalnym domu kultury. Dziś maluję wspomnienia kolorami, których nigdy nie było w tym starym domu i wiecie, co jest dziwne? Żadne z tych wspomnień nie sprawiło, że ktokolwiek powiedziałby mi, że jestem utrapieniem. Od czasu do czasu witam wnuki. Ale teraz, na moich zasadach. Nauczyły się choć późno, że uczucie sieje się przed żniwami. Marek nadal do mnie dzwoni. Próbuje mnie przekonać, że to wszystko było nieporozumieniem. Mówi, że za mną tęskni. Ale ja się nauczyłam, ci, którzy kochają, nie porzucają. Największą zemstą nie była sprzedaż domu. Pokazanie, że wciąż mam siłę, by decydować. I że nawet w wieku 75 lat nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Nigdy nie jest za późno, by przestać być niewidzialnym. I nigdy, przenigdy nie jest za późno, by być szczęśliwym. Ile znasz Halin? Ile z nich jest zapomnianych we własnych domach, poświęcając życie tym, którzy potrafią tylko żądać? Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, podziel się nią. Bo każda matka zasługuje na pamięć, zanim nauczy się żyć bez potrzeby bycia zauważaną.